Mam branie na federze. Tym razem poczekam, niech to branie zakończy się porządnym dogięciem wędki. Mamy coś czy nic? Taki mały leszczyk mi się trafił. Bo to leszczyk to nie krąg, to leszcz. Trochę żałuję, że mi się czerwone robaki spaliły na słońcu. Bo może na nie byłby jakiś lepszy okaz. No ale nie ma to nie ma. Zanim się kamera uruchomi, to na federze już się przestaje coś dziać. Trochę to nie jest takie łatwe nagrać branie na federze kamerą, która potrzebuje kilku sekund do tego, żeby się uruchomić. Ale miejmy nadzieję, że ta ryba, która tam szalała i wyprostowała teraz szczytówkę, że ona tam jeszcze jest. Zaraz to sprawdzimy. Jest. To nie będzie duża ryba, bo nie ma siły po raz drugi jej dogiąć. Ale jakiś mały leszczyk będzie. Tak mi się wydaje. No niech jeszcze raz tam poszarpie. Będziemy zacinać. Ale to jest wszystko chyba, na co ją stać. Dobra. Nie ma co się wygłupiać.
<laughs> No takiego dzwońca złowiłem. No nic więcej tutaj nie będzie, to jest federek. Ale jeszcze go spróbujemy inaczej uzbroić. Ja nie mam czerwonych robaków, nie mam tej takiej puszkowej kukurydzy, ale ja tu jeszcze spróbuję coś wymodzić takiego, żeby te malutkie dzwońce nie brały. Może coś się uda znaleźć jeszcze. Rzuciłem teraz bliżej, żeby zobaczyć, co się będzie działo tutaj na tym bliskim zarzucie. Zobaczymy. Na federze zawsze się coś dzieje. Ale powiem wam, że upał jest ogromny. Wiatr jest, ale wiatr jest na jeziorze, na brzegu go nie ma. Skubany się gdzieś tam schował. Wieje tylko tym korytarzem takim nad wodą. A tu go nie ma wcale. Trochę prymitywnie, ale co, na rybach jestem, nie? O, mocne szarpanie było, ale miałem zajęte ręce. Pewnie przegapione. Ale dobra, połóżmy rękę na wędce. Może się jeszcze coś tam wydarzy. Ale raczej przegapione, bo łapki zajęte były i tak się złożyło. Ale nigdy nie wiadomo. Teraz tak troszkę selektywniej. Białe robaki. W środku taki oskrobany pelecik czerwony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, może nie będzie całkiem małej rybki, nie? Albo nic nie będzie, bo ten zestaw jednocześnie może się stać niełowny przez ten sztywny pelet. Może tak być. No, szału nie ma, taka zabawa. Nawet nie wszystkie nagrywam, bo mi się nie chce. To nie odra. Krąpik.
No, akcja była niezła. Akcja była niezła. Już nawet było czuć na wędce. Weź się ustaw do kamery bokiem, chłopie. No, żeby cię ludzie widzieli. Próbujemy nagrać. Już jestem lekko spóźniony, ale może nie do końca. Można już. To już nie będzie taki jak tamten. Weszły mi leszcze w łowisko, tylko dlaczego takie małe, nie? I się akcja skończyła. Włączysz kamerę, od razu cisza. Jakby cholery wiedziały. No ruchy tam, kurde, bo nie wiem kiedy zacząć. Chyba nic z tego nie będzie, bo to jest takie, że takie branie, że Boże kochany. Płoteczka. To nie Odra, tu nie ma 5-kilogramowych leszczy. No bardzo to niefilmowe to branie jest. Będziemy się z tym dłużej bawić. O kurde, co tam siedzi ciężkiego.
No wiecie co? No wiecie co? Węgorza złowiłem. Ja pierdzielę. Tego to się nie spodziewał. Nigdy. Na białe robaczki. Węgorz. Biały dzień. No niesamowite. No niesamowite. Ha. Ten feeder mi ostatnio przynosi bardzo dobre wyniki. I to jest ten sam egzemplarz feedera. York Devil. York Devil 2. 390 cm. Szalona wędka, na którą się łowi 8-kilogramowe karpie, leszcze, półmetrowe, węgorze, wszystko na nią łowię. Zobaczymy, co jeszcze wyłowimy. A to było takie dziwne branie. Kurde, ludzie, jak ja dawno nie złowiłem węgorza. To będzie więcej jak ćwierć wieku temu. A teraz mamy kolejne branie, widzicie? Ciekawe, co to jest. Czy ja to nagrywam? Cholera wie. Sprawdzę, nagrywam, dobra. Dobra, to już możesz szarpać, bo już nagrywane jest. No. Dawaj, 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 kurde. Dobra. Duże czy nieduże? Nie, nieduże. Słabiutkie, malutkie, ale coś tam jest. Leszczyk. Czy wy zauważyliście? Zauważyliście to, że ja łowię ryby? No. To <laughs> był taki okres, że w ogóle nic nie łowiłem. Coś się zmieniło. Idzie na lepsze. Bo ja tu nie pokazałem wam wszystkich ryb na feeder złowionych. Kilka leszczy, tam jakąś płotkę chyba, coś tam, jeszcze nie wiem, co tam wywalę. Tego węgorza oczywiście też nim się pochwalę.
Ale zauważcie, że ja łowię ryby. Ileż to filmów było bez ryb? Ileż to filmów było bez ryb? A teraz wyciągniemy kolejnego leszcza albo... A mogę prosić o linę? No dawaj, dawaj. Bo kamera włączona. Kamera, akcja! Wędkarz odświeżony, wykąpany. A może ryby będą lepsze brały? Nigdy nie wiadomo. Nawet śledzie biorą. A co? Upał jest okropny. Okropny. Mam nadzieję, że jak przyjadę tu następnym razem, że będzie trochę chłodniej, bo to jest nie do wytrzymania. Jeszcze teraz nie mam tego parasola. To siedzę na... Dobra, nie będę narzekał. Stawiłem troszkę inaczej federa. Bo coś nie widziałem tej szczytówki. Chyba coś mam. Mam. Szału to nie ma. Szału nie ma, ale leszczyk jest.